W tym poradniku pokażę Wam, jak prawidłowo krok po kroku nawinąć żyłkę na kołowrotek, tak aby była równo nałożona i się nie plątała. Najpierw robimy pętlę. Obcinamy pozostałą żyłkę. A koniec żyłki czy plecionki przekładamy przez pierwszą przelotkę wędki. Montujemy kołowrotek do wędki. Otwieramy kołowrotek. Przewijamy linkę przez wcześniej zrobioną pętlę. I nakładamy na kołowrotek. I tutaj często pojawia się błąd, bardzo ważne jest zwrócenie uwagi, w którą stronę nakładamy tą pętlę, to znaczy pętla ma być tak założona, że gdy kołowrotek będzie pracował, to ona się będzie zaciskać. Nie tak jak w ten sposób, teraz się obraca. Zakładamy ją w drugą stronę i teraz ona się zaciśnie. Zamykamy kołowrotek i teraz nawiniemy żyłkę. Bierzemy jakieś naczynie z wodą, do niego będziemy wsadzali naszą żyłkę. I teraz ważna sprawa, żeby nasza żyłka jak najmniej się potem plątała. Zależy nam na tym, żeby ona nie odwijała się tak do góry, tylko żeby odwijała się tak, jak ją zawiązała fabryka, czyli w ten sposób. I żeby osiągnąć to w domowych warunkach, najłatwiej wsadzić coś tutaj w oczko na szpuli, wsadzić do garka i wtedy nasza żyłka będzie się właśnie odwijała w ten sposób, na jakim nam zależy. Jeśli macie garnek, to też dobrą praktyką jest przykrycie. Wtedy nam nie będzie się chlapać, kiedy będziemy zwijać. Bierzemy więc wędkę, zamykamy kołowrotek. Prawa ręka tutaj ciągle przytrzymuje żyłkę tak, żeby ona była napięta, a lewą zaczynamy działać. Jeśli nie uda Wam się zrobić tak, żeby ta żyłka odwijała się tak jak u mnie, no to nie martwcie się, po prostu wrzućcie ją do tej wody i też będzie całkiem ok. Jeśli dzięki temu filmowi nauczyłeś się, jak nawinąć żyłkę na kołowrotek, to zapraszam do innych filmów na moim kanale. Do zobaczenia.